Tomasz Chróstny, prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Nałożyłem ponad 60 milionów złotych kary na spółkę Jeronimo Martins Polska, właściciela sieci sklepów Biedronka. Przedsiębiorca ten wprowadzał konsumentów w błąd co do kraju pochodzenia warzyw i owoców, co mogło zniekształcać ich decyzje zakupowe. Rzetelna informacja o oferowanych produktach to podstawowy obowiązek przedsiębiorcy i niezbywalne prawo konsumenta. Tymczasem w sklepach Biedronka konsumenci chcący kupić polskie ziemniaki, pomidory czy jabłka byli często wprowadzeni w błąd. Nasze postępowanie wykazało, że w wielu przypadkach informacje na wywieszkach różniły się od tych na opakowaniach zbiorczych czy w dokumentach dostawy. Naruszenia te miały charakter systemowy i długotrwały. Podczas postępowania wzięliśmy pod uwagę wyniki kontroli inspekcji handlowej prowadzone od jesieni 2019 roku do lutego 2021 roku. Inspektorzy porównywali dane na sklepowych wywieszkach z tymi na opakowaniach zbiorczych lub jednostkowych oraz w dokumentach dostawy. Szczególną uwagę zwracali na owoce i warzywa, które były deklarowane jako polskie. Pod lupę wzięli przede wszystkim takie, wobec których istniało największe ryzyko podawania błędnego kraju, ponieważ rosną zarówno w Polsce, jak i w innych państwach, na przykład ziemniaki, cebulę, kapustę, marchew, pomidory, jabłka czy truskawki. Inspekcja handlowa sprawdziła w sumie 263 sklepy Biedronka w całym kraju. W 73 z nich, czyli w ponad 27% skontrolowanych placówek, stwierdzono nieprawidłowe oznakowanie warzyw i owoców krajem pochodzenia. W tych sklepach nieprawidłowości sięgały nawet ponad 20% sprawdzonych partii produktów. Przykładowo, jako polskie sprzedawano czosnek z Hiszpanii, seler z Niderlandów czy cebulę z Francji. Konsumenci coraz częściej zwracają uwagę na kraj pochodzenia produktów. Wiele osób kieruje się w swoich wyborach patriotyzmem gospodarczym, bo chcą wspierać polskich rolników i producentów. Dla innych ważne są kwestie transportu żywności, który może mieć wpływ na ilość stosowanych pestycydów do jej zabezpieczenia, czy też zagrażający środowisku ślad węglowy pozostawiany w trakcie przewozu. Dlatego prawdziwa i rzetelna informacja o kraju pochodzenia warzyw i owoców jest niezbędna do podjęcia świadomej decyzji o zakupie.